No hejka, wszyscy, luckyluke siedemdziesiąt siedem was witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj gazeta Just Kick It. Zrobimy wydanie ósme. Otworzymy też saszetki Calciatori. Mam tutaj dziesięć takowych paczek. No i pochwalę się, i to jest wszystko z Bydgoszczy wyłowione. Tutaj dwie saszetki z Bundes i zobaczcie. Druga karta Spektrum wpadła mi. Tym razem z Fabio Balde z H S V Hamburga. To jest mój, ja już druga karta tego typu Spektrum, więc jestem zadowolony z tego wyjazdu. Wiadomo, że saszetki dziesięć złotych trzeba zapłacić, a za Just Kick Ita szesnaście złotych trzeba zapłacić. Gdzie mamy dwie paczki promo plus Alexander Arnold. Są te paczki. I mamy Aleksandra Arnolda. Kodzik proszę bardzo, łapcie. Kto pierwszy, ten lepszy. No i gazetka oczywiście musi też być, bo nie mogłoby być inaczej, więc oddalimy sobie. O, i przesuniemy telefon, bo w telefonem nagrywam dla was. Saszetki zabierzmy na razie z widoku. No i mamy FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Walka oczywiście o saszetki też, plus jedna z książek. Wystarczy tutaj z rozgryw wyciąć sobie hasło z tej łamigłówki konkursowej. Nasi rodacy najlepsi. Czyli Lewy, Szczęsny, Zieliński, Skorupski, Bednarek, Kiwior, Frankowski, Zalewski, Cash, Szymański. Orły musicie. Z to lewym coś niecoś. Rekordy Gwiazd Ligi Mistrzów, Haaland, Yamal, Ronaldo, Kroos, Lewy, Mbappé, Zlatan, Ibrahimowicz. Na temat brata Juda Bellinghama, Joba, też artykuł. Ustaw ligę w Ekstraklasie, czyli wasze typy. Na plakatach jest Wirtz, jest Zalewski, Cubarsi, Holendrzy z Milanu, tu mamy Gullita z Van Bastenem chociażby. Musiala, jest Gyökeres, Cristiano Ronaldo. Jest też Frank Rijkaard z tych holenderskich legend Milanu.
Jedenastka Polaków, którzy mogli grać dla naszej kadry. Schmeichel, Kościelny, Littbarski, Jagielka, Filipe Luis, Foyth, Musiala, Schneider, Dybala, Klose czy też Podolski. Coś niecoś o Józefie Młynarczyku, legendarnym bramkarzu mamy. Quizy oczywiście też znajdziemy. Ulubieńcy, pracę czytelników, więc w sekcji komentarzy piszcie, czy poznajecie którąś ze swoich prac. Postawy sędziów na boisku, co konkretnie gwiżdże, komiks. Jedenastki czytelników, więc też sekcja komentarzy, piszcie. No i FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć będzie z nami dalej. Dwie kolejne saszetki promocyjne i limitka. dziewiątego grudnia. Ten numer wjedzie, więc pewnie cenowo będzie podobna kwota do zapłaty. Yamal, Messi, Rafinha, F. Pajor. Pocztówki. No a ten numer gazety jest za złotówek szesnaście, więc myślę, że nowy numer będzie w podobnej cenie. Ale zobaczymy. Dobra, saszetki wracają i promocyjno rozpakujmy. Zobaczymy, czy Real Madryt gdzieś będzie. Więc teraz już was przybliżam. Wiadomo, jak to saszetka. No nie ma co liczyć na super trafy. Manu Kone z Francji, Mbappé również. Fitzjim z Ajaxu, Luis Enrique Inter, Pacho P S G, Artur z Botafogo. No i mamy Titana z Botafogo, Barbozę, Foden z Anglii, Fansik, tego Kenda Sporting, Muzakiti z Olympiakos, Marsylia, Rui, Atletico, Jimenez. No więc nic, nic sensownego, jeśli chodzi o te karty. Może coś tam do albumu wpadnie, zobaczymy. Ale żeby nie było za nudno, to gazeta tu na bok i dziesięć saszetek ser-, Serie A mamy do otwarcia. Brałem pięć z McTominayem na przedzie i pięć z Pulisiciem na przedzie. I tu macie przypomnienie o rodzajów kart i gdzie co, ile saszetek wpadają. No i oczywiście Momentum czy Panini Extra Gold, Mitici Invincible do trafienia również są. No zobaczymy, co się tu trafi. I mamy kartę bis, kartę plus, Terracciano z Cremonese, Parma Oristanio również, karta plus. Jest Tiades Sassuolo, Doig Thorstvedt, Berardi. Do tego Samardzic, Aaron Martin Cambia- i Cambiaso.
Kolejny bis to Unai Nunez z Hellas. Do tego Goglichidze, Udinese również i Super Stella wpada. Da z Edersonem z Atalanty. Do tego Keita, Pisilli i Luvumbo. Myślę, że już którejś z kart na bank mi wpadną, bo braków jest dużo, bez dwóch zdań. Bis. Mamy Jashariego, mamy Borellego również, Cagliari. Jest influencer Di Marco z Interu. Do tego Caracciolo, Pieragnolo i Rafael Leao. Myślę, że z tych bisów coś mi do, dojdzie, myślę. I tyle. Z bisów mamy Ostigarda z Genoi oraz Israela, Torino. Jest Herb Bolonii. Tego Gudmundsson, Kolasinac, Piccinini. Tym razem mamy Folorunsho z Cagliari na karcie bis, to samo Falucham również karta bis. Mamy drugiego influencera, Laurienté Sassuolo, a tego Zaccagni, Pongracic i Amin Sarr. No nie trafiliśmy trenera żadnego. Póki co mamy Atekame na karcie bis, tak samo Mazzitelli. Jest triadę z Juventusu, mamy Gattiego, Locatellego i Koopmeinersa tutaj w tym zestawie. Do tego jest Angerin, Mkhitaryan i Smolcic. Tym razem mamy Aebischera z Pizy na karcie bis. Jest trener na karcie bis plus mister Vieira. Mamy Guantodoro Leali, bramkarz, że mamy z Genoi. A do tego Karlström, Che Adams i Spinazzola. Tym razem na bisach Palestra, Cagliari oraz Victor Nelsson z Hellasu. Jest drugie logo dzisiaj, Torino. Tego Luis Enrique, Mattia Perin, Josep Martinez.
Mamy trenera, którego już w Fiorentinie nie ma, Pioli. Na karcie plus Estupinian. I to samo na karcie plus Triade, Sar, Serdar Nunes z Hellasu. A tego Holm, McTominay i Di Marco. No i saszetka finałowa. No to mamy tutaj Wakuna Bayo na karcie plus z Udinese. Kolejny trener Runjaić. Udinese również. Karta bis influencerem Esposito, Cagliari. Na kartach zwykłych Pulisic, jest Skorupski, jest też Mancini, więc cóż, no seria nic sensownego nam nie poleciało tym razem. Jak zobaczymy przekrój kart, dwa loga, dwa influencery, dwa razy triadę Super Stella Guanto Doro, poza tym trzech trenerów, dwa świeciaki bis i trochę kart zwykłych. Może coś tutaj z tego tutaj będzie. No a gwiazda odcinka, no na pewno ta trafiona w Bydgoszczy karta Spektrum z Fabio Balde. To już bez nagrywek otwierałem już te paczki, licząc na to, co się trafi. I tu taki, taki numer. Druga karta Spektrum po Girasin trafiona, więc co, sekcja komentarzy jest wasza. Pamiętajcie zostawiać lajki, suby, klikać, żebyśmy dalej mieli subów jak najwięcej, więc do zobaczyska następnym razem.